Czy to będzie na następnej gali, czy nie. Jest ciekawy Filipek, teraz widziałem, że, że Pączek e, wchodzi, miałeś tam, e, mój oponent miał e, tam okazję z nim posparować, że Pączek wchodzi do Fame M M A, jak stoczy jedną, powiedzmy, walkę, dwie, żeby jakieś tam doświadczenie złapał, bo pewnie nie chciałby. Ja o, co prawda chłopaków e, z W K bardzo szanuję, Pączka też lubię, dla mnie jeden, jeden, to są, byli swego czasu moi ulubieni youtuberzy, ale na sportowo na przykład z takim Pączkiem e, chętnie bym zawalczył. Taki przykład, no.
O, super, dobra. No to chciałbym pozdrowić wszystkich, chciałbym też powiedzieć, że chciałem pogratulować całej organizacji właśnie pomysłów przede wszystkim, bo naprawdę jak widzę, jak się rozwijacie, to super to wygląda, także
Mhm.
Ale co bym chciał, chciałbym jeszcze zaznaczyć, to że, że bardzo mi zależy, żeby zdobyć e, tak naprawdę ten pas Fame M M A, bo uważam, że jeśli będę e, trenował, e, to, to uważam, że jestem w stanie zdominować kategorię siedemdziesiąt siedem w Fame M M A.
szapoba. No i, i, i tego ci życzę.
Okej, dziękujemy ci serdecznie i pozdrawiamy cały Toruń.
Dzięki, pozdrawiam cię.
Mm, to